Cześć wszystkim. Dzisiaj w następnym odcineczku poradnika modowania Gothica opowiemy sobie o klasie C_ITEM. Jest to klasa, krótko mówiąc, służąca do opisywania, do tworzenia przedmiotów. I przejdziemy sobie przez wszystkie jej pola, aby wiedzieć, co można robić, czego nie można, myślę, wyjdzie to w praniu. I też przejdziemy przez kilka przykładowych tam przedmiotów po kolei w już tych stworzonych w standardowym Gothicu Nocy Kruka, aby zobaczyć na żywym materiale, tak jak tą klasę się implementuje, jak to wygląda, co tam, jak przedmioty są tworzone, tak? Samą klasę można podejrzeć w pliku classes.d. Ja sobie tutaj dodatkowo, krótko mówiąc, już przygotowałem opisy pól, żebym nie musiał tego z pamięci mówić. Myślę, że gdzieś tam później udostępnię jakieś takie, nazwijmy to pseudodokumentację kiedyś. Więc lećmy po kolei. Pierwsze pole to jest integer ID. Nie jest to coś, co wypełniamy. Jakieś ID. Nie mam pojęcia, czy jest ono generowane automatycznie, czy też nie. Nie korzystamy z niego. Kolejny to jest string name. Jest to nazwa przedmiotu. Krótko mówiąc, jest to nazwa, która się wyświetla tak naprawdę po najechaniu na przedmiot, na przykład w świecie gry przed podniesieniem go, tak. Wtedy mamy tutaj ten tekst. No i oczywiście też można później wykorzystywać to w skryptach, na przykład do porównań. Tak. Name ID nie jest to coś używanego. Mamy kolejne pola, które się nazywają HP i HP Max. Nie są one również używane. Bardzo możliwe, że miały służyć do symulowania niszczenia przedmiotów. W sumie od razu powiem o tym. Sporo pól, które są w klasach, nie są w ogóle wykorzystywane w grze. Bardzo możliwe, że były jakieś pomysły na ich wykorzystanie, ale koniec końców w ostatecznym rozrachunku, w ostatecznym końcowym produkcie po prostu nie zostały w żaden sposób wykorzystane, ale są nadal w silniku. Pola main flag i flags. Zacznijmy od pola main flag. Jest to pole oznaczające główne oznaczenie itemu, krótko mówiąc kategorię. Czyli czy jest to broń biała, broń dystansowa, nazwijmy to amulety, pierścienie, zbroje, czy na przykład książki, tak, tego typu, to jest, nazwijmy to nawet te kategorie w ekwipunku, tak.
Flags to są już dodatkowe flagi. Tu możemy wpisać kilka flag nawet. Może to być na przykład, że to jest jednoręczny miecz, dwuręczny miecz, łuk, kusza, przedmiot, który można stakować na tej zasadzie. Pole weight, waga, nieużywane, bardzo możliwe, że miało symulować wagę przedmiotów. Value jest to wartość przedmiotu, którą, no, wartość handlu, tak. Kolejny, damage type. Jest to rodzaj obrażeń, jakie są zadawane w przypadku broni, tak? Czy są to obrażenia broni siecznej, kuta, obuch, może być to obrażenia magiczne od ognia. Damage total. Jest to, powinna być to wartość, która sumuje nam wszystkie obrażenia zadawane przez broń. Tutaj nie jest to obliczane od razu, musimy ją wpisać, tak. Kolejna rzecz to jest var damage index, damage. I tu mamy taką dziwną konstrukcję, o której jeszcze nie mówiłem, a to jest dobry moment, żeby powiedzieć. Jest to tablica. Czym jest tablica? Nazwijmy to, jest to wartość, jest to konstrukt, który może przechowywać kilka wartości, tak? To jest, powiedzmy, to jest kilka koszyków, tak? W tym momencie to ma tyle, może przechować 8 wartości, tak? Dla każdego typu obrażeń, krótko mówiąc. Możemy ustawić, że dla indeksu, powiedzmy, dla obrażeń kutych zadajemy tyle obrażeń, a potem od razu w następnej linijce zadeklarować, że dla magicznych zadajemy tyle obrażeń, tak? I wtedy w tym pod powiedzmy tym damage i na przykład jedynce przechowujemy jakąś wartość. Damage dwójeczka równa się kolejna wartość. Krótko mówiąc, to co jest w tym nawiasie kwadratowym, oznacza, z którego koszyczka bierzemy dane, czy wrzucamy dane, tak? Na tej zasadzie. Będzie to ładnie przedstawione, powiedzmy, przygotowałem jeden przedmiot, tak zmodyfikowałem, żeby pokazać, jak to wygląda, tak? Albo będzie to bardzo widoczne na protection przy zbrojach, więc to jak będziemy już dalej, to przejdziemy przez to na przykładzie. Where oznacza, gdzie przedmiot jest zakładany, czy na ciało, czy na głowę. To pozwala na przykład na implementację hełmów. Protection. No właśnie, tu ustawiamy odpowiednią ochronę na przedmiocie, tak? <clears throat> Zależnie od tego, jakie wartości ma, przed czym chronić.
<coughs> Value Nutrition teoretycznie powinna być to wartość, która prawdopodobnie miała zwiększać HP, ale nie jest używana. Mamy kolejną tablicę Condition Attribute z wartościami z trójeczką. W tym przypadku deklarujemy atrybuty wymagane do noszenia przedmiotów, tak? Najpierw musimy zadeklarować, o jakim atrybucie mówimy, na której pozycji, a później musimy zadeklarować, jaka będzie wartość. To pozwala na przykład na zrobienie takiej rzeczy, że przedmiot wymaga i zręczności, i siły, tak. Pola Change Attribute i Change Value nie są używane. Jest to jakiś niewykorzystany koncept, nie wiem do czego nawet, tak? Tu próbowałem odpytać też kogoś i też nie miał pojęcia. Function Magic również to nie jest używane. OnEquip i OnUnequip. Są to funkcje, czy raczej pola, pod którymi wstawiamy metody odpowiadające na zadziałanie przedmiotu, tak? Powiedzmy, jak nie wiem, bronie miały to, że zwiększają nam umiejętność walki, tak? To w tych polach właśnie są te metody podstawione, na którym właśnie daje ten bonus do władania. Albo ewentualnie przy amuletach czy zbroi, no przepraszam, przy amuletach na przykład zwiększanie wartości, tak? Zwiększanie naszych atrybutów. On state jest to tablica. Tutaj możemy określić funkcję, co się dzieje, jak będziemy używać przedmiotu. Bardzo dobrym przykładem jest skręt, który po prostu po użyciu powoduje metodę, wywołaniem takiej metody, że nasza postać wykonuje animację zapalenia go i coś się tam dzieje, tak? Owner. Oznaczenie właściciela przedmiotu. Wykorzystywane to było bardzo mocno w Gothicu 1, na przykład dla broni Diega, dla broni chyba Lestera, tak? Gdzie jeżeli mieliśmy tą broń założoną, to właściciel się denerwował, jak to widział. W Gothicu 2 jest chyba tylko przy młocie i przy tym strażniku Świętego Młota z klasztoru. Owner Guild nie jest to wykorzystywane. Nie mam pojęcia, czy działa dobrze. Próbowałem uruchomić, nie zadziałało mi to. Bardzo możliwe, że miało to działać na zasadzie tego, co jak owner, tak? Czyli że jeżeli nosimy przedmiot, który nie jest zgodny na przykład z naszą gildią, to pewnie mogłaby ta inna gildia się wkurzać. Disguise Guild. Krótko mówiąc, pole pozwala na zasymulować zmiany gildii po założeniu przedmiotu. Zadziałało, jak próbowałem wykorzystać to. Nie spotkałem rzeczywistego wykorzystania tego mechanizmu i bardzo możliwe, że jest to bardzo Bardzo powodujące bugi, tak? Trzeba by z tym uważać, nie doradzam tego wykorzystywać. String Visual. Jest to nazwa pliku modelu, tak, 3D danego przedmiotu. Tutaj po prostu wpisujemy jego nazwę wraz z rozszerzeniem. Visual Change jest to nazwa tekstury, która się wyświetla po założeniu, tak? Jeden model może mieć kilka różnych tekstur, tak? Zależnie od potrzeby, co też pokażę na zbrojach. Efekt. Jest to nazwa efektu wizualnego, który uruchamia się, gdy używamy przedmiotu. Jest to widoczne na przykład przy runach, w momencie, gdy aktywujemy runę i widzimy coś tam w ręku, tak? Czy zwój, tak? To od razu w ręku postaci pojawia się jakiś tam efekt. Visual Skin teoretycznie pozwala jeszcze na dynamiczne zmiany materiału modelu, czyli jeden pancerz, wiele tekstur i można to zmieniać w trakcie dla jednego konkretnego pancerza. Potrafi to powodować błędy, szczególnie jeszcze przy Direccie 11. Takie problemy występowały w przeznaczeniu epilogu, gdzie po prostu zbroje się kićkały, krótko mówiąc. Scene name nie jest używane, nie mam pojęcia, do czego to jest. Nawet. Material. Jest to typ materiału przedmiotu. Do czego to służy? Dźwięk na przykład przy wypuszczaniu przedmiotu, tak? Materiał może być chyba skóra, na przykład metal, tak? To wtedy różne, różne dźwięki wydaje, tak? Munition. Amunicja, tak? Jeżeli przedmiot wykorzystuje amunicję, czyli krótko mówiąc łuki, kusze, to tutaj określamy, jaką tą amunicję ma przedmiot wykorzystywać, tak? To służy właśnie do tego. Spell. Jest to dla run i zwojów, czyli krótko mówiąc tutaj deklarujemy, o jakim czarze, jaki czar to będzie wykorzystywany. Range jest to dla broni białej. Krótko mówiąc zasięg, z jakiej broni, na jaką broń działa, tak? Długość broni białej, krótko mówiąc, tak. Mag Circle jest to wymagany minimalny krąg magii, aby użyć przedmiotu. Description. W momencie, jak przedmiot nam się wyświetla w ekwipunku, to jest górna linijka, to na samej górze, tak? Główny ten opis. Dalej mamy dwie tablice. Tablicę text i tablicę count, obie o wartości 6. Są to linijki odpowiadające za opisy przedmiotów, tak? To, co mamy tekst, to jest tekst znajdujący się po lewej stronie, zaś count jest to wartość liczbowa, którą wyświetlamy po prawej stronie. Krótko mówiąc, może być to obrażenia broni i po prawej jej wartość, tak? Value, czyli wartość tej broni, i po prawej stronie musimy zadeklarować, że ma się wyświetlać liczba określająca wartość tej broni.
I kolejne pola, tutaj niestety nie mam dokładnych opisów, co one robią. Z tego, co udało mi się uzyskać informacje, głównie służyły one w Gothicu 1 do obracania animacji przedmiotu w ekwipunku, do jak się był ten podgląd, tak? Nie mam pojęcia, czy one mają zastosowanie w Gothicu 2. No dobra, przejdźmy teraz przez kilka przykładowych przedmiotów, tak, żeby zobaczyć część tych pól. Zacznijmy od broni ręcznych, tak, niech to będzie. I zobaczcie, mamy name sztylet, tak? Mamy główną flagę NF, oznacza, że jest to broń biała. Mamy item SWD, jest to oznaczenie, że jest to miecz. Material mamy, że jest to metalowy materiał, tak? Tu są wartości stałe, gdzieś tam zadeklarowane w innych miejscach, tak? Możemy sobie podglądać, ale to nie ma w tej chwili dla nas znaczenia. Mamy value, też widzicie, jest to gdzieś tam zadeklarowane, nie jest bezpośrednio wpisane, ale jest to value i że jest równe 5. Damage total, totalna to ilość obrażeń. Tu dodawałem do testów Disguise Guild i rzeczywiście spowodowało to, że moja postać po założeniu przedmiotu stawała się strażnikiem. Damage type. Tutaj właśnie mamy te obrażenia, typ obrażeń. Zasięg, condition attribute mamy określony jako na drugiej pozycji, tak, że to jest wymagana siła, po czym mamy dla tej siły oznaczenie, że na tym samej pozycji, tak, ten sam atrybut będzie wymagał 5 siły. Visual. Mamy, tak jak mówiłem, linijkę, tekst odpowiadający za nazwę modelu 3D. Description, czyli to, co na górze. I tak jak dalej mówiłem, druga linijka, mamy tekst damage total, który brzmi obrażenia, name damage, a po prawej stronie na tej samej pozycji w tablicy jako dwójkę mamy już wartość integera liczbową, tak jak i ten damage. Tak samo dalej, w trzeciej linijce mamy, że to jest name string strength needed, krótko mówiąc wymagana siła, a po prawej stronie odnosimy się do drugiej pozycji w tablicy condition value, do tego, co tutaj wprowadziliśmy. Krótko mówiąc, tworzenie takiego miecza jest dosyć proste. Co tu mogę jeszcze pokazać? Armor.
Zobaczcie, mamy tutaj inną main flagę, mamy żadnych dodatkowych flag, ale tu mamy właśnie tą tablicę protection. Zobaczcie, są stałe określające wartości na różnych pozycji w tej tablicy. Prot Edge, Blunt, Point, Fire, Magic, tak? Krótko mówiąc, możemy sobie podglądać i przypisujemy dla każdej pozycji wartości, dla jakich ten średni pancerz bandyty miał, jakie wartości ma ten pancerz bandyty mieć. W wizualu, jak zobaczycie, mamy również odnośnik do tego jak model, ale tu jeszcze mamy do tekstur. Jeżeli dobrze pamiętam, to są tekstury. Oprócz tego zobaczcie, mamy wear torso, czyli żeby na krótko mówiąc, na ciele, tak? Material tu jest leather. No i tu mamy też wykorzystane wszystkie linijki wraz z tekstem. Co chciałem jeszcze pokazać? Runy, tak? Tutaj, zobaczcie, mamy dodany spell. Krótko mówiąc, jest to odnośnik do stałej opisującej, który to jest czar. Mamy wear effect, wear, gdzie tutaj mamy już zmienną, że po założeniu jest to miejsce efektów jakiś, tak? I mamy jaki efekt. Jest to w tym momencie tutaj instancja, krótko mówiąc, pokazana, tak? Jaki to ma być efekt dla, powiedzmy, co to jest runa i to jest szał Beliara, zobaczymy, że jest na przykład red, czyli na jakiś tam czerwony kolor. Ale zobaczcie, lodowa lanca, tu mamy już inny, jest blue, na, krótko mówiąc, niebiesko będzie. To, co jeszcze chciałem pokazać, to teraz przejdźmy do tego range weapons. Tu sobie edytowałem kuszę. I zobaczcie, zrobiłem tablicę damage, gdzie na pozycji damage index point, czyli obrażenia kłute, dałem 100 damage'a, a później na pozycji damage magic dałem również 100. Oprócz tego w damage type takim oto operatorem, czyli pojedyncza kreska, wskazałem, że w tym polu będą albo, albo, będzie i to, i to, tak chyba to będzie najlepiej, tak? Że damage type to jest damage pointowy i damage magiczny, tak? I po tym później właśnie rozpoznaję, że zadaje tyle obrażeń takich i tyle takich. Zaś w damage total Przypisałem sumę tych dwóch pól, tak aby rzeczywiście to zostało zliczone. Oprócz tego zobaczcie jedną rzecz tutaj. Tu na przykład jest flaga item multi. Krótko mówiąc, będą one w jednym miejscu się stakować. Nie ma problemu tutaj ze stakowaniem, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, jest to w kategorii kurz i multi. Dobrze. Co jeszcze tu mógłbym pokazać? Chyba będzie dobrym miejscem pokazanie amuletu. Czy ja mam amulet? Nie, może być plants. Na przykład mamy rzepę i zobaczcie, mamy on state, krótko mówiąc, będzie nam w momencie, gdy użyjemy, tak, mamy po prostu wywołanie tej funkcji, która powoduje, że po zjedzeniu, tak, zostaną nam zmienione atrybuty. <clears throat> A na przykład po użyciu tutaj bagiennego ziela zostanie wywołany efekt spowolnienia. Chciałem jeszcze pokazać Wam amulety, bo to jest dobry, ale mogą być pierścienie. I zobaczcie, mamy tutaj właśnie użycie tego on-equip i on-unequip. Przypisywane są tutaj dwie metody, które powodują, że przy założeniu ochrona przed ogniem wzrasta o jakąś tam wartość, a przy zdjęciu zmniejszona jest o jakąś wartość. I tutaj możemy znacznie więcej rzeczy wpisywać, które się wydarzą. Na przykład sprawdzać, czy mamy jakiś inny przedmiot, tak jak to jest w setach na przykład wojownika, tak, tych Jarkendaru. To powoduje po prostu, że no, informację, co się dzieje w momencie założenia takiego elementu, takiego przedmiotu, tak? Jedna rzecz, o której jeszcze od razu powiem, jest coś takiego jak flaga Item Missions. Jeśli dobrze pamiętam, ona powoduje, że przedmiot jest wtedy przedmiotem, nazwijmy to ważnym, i takiego przedmiotu nie powinno dać się sprzedać, jeżeli dobrze pamiętam. Więc to jest dosyć ważne, tak?
Przy okazji pokażę jeszcze tak, mamy coś takiego on state 0 w przypadku, tutaj jak już jesteśmy, w przypadku dokumentów, tak, zobaczcie, kategoria docs, item missions, on state, coś takiego i tak wygląda funkcja, która printuje nam dokument, tak. To już jest coś, co kiedyś myślę opowiem po kolei, jak to wygląda. No cóż, mamy 20 minut. Mam nadzieję, że opisałem wszystko jak trzeba, w miarę czytelnie, w miarę no, opowiedziałem w miarę jasno. Wyszło dłużej niż myślałem, bo chciałem się w 10 minutach zamknąć. <laughs> Ale widać, jeżeli chodzi o klasy, będzie to trochę dłuższy temat, więc będę dzielił to pojedynczo. Następnie zapraszam na opis klasy odpowiadającej za NPC-ty. Do następnego. Hejka.